Witam w trzecim odcinku spod uniwersum przygody Daltona, który wydawać by się mogło, wbija się powoli na salony. Szkoda jednak, że wbija się na te salony wyłącznie po to, by wziąć sobie coś ze stołu, pakować pod marynarkę, a potem zostawić w pierwszym lepszym lombardzie, jakby sobie chłopak pomylił wytworne pokoje szatnią na basenie. Tak, nasz Dalton bohater wielu opowieści wdar się w wielki świat, ale wdar się tak troszkę od kuchni, albo nawet od piwnicy i jeszcze się szczerzy jakby dostał rolę życia. Po kolei Dalton, od pamiętnego wbicia do Lombardu i zażądania od właścicieli tego co jego, zakupował się z jakimś człowiekiem, który ma być jego tego rodzaju opiekunem medialnym tak Opiekun, troszczy się o Daltona tak mocno jak stróż o szopkę, w której dawno już niczego nie ma, według opinii wielu, a jakże? Opiekun ten chce wyłącznie zarobić na Daltonie i jego dokonaniach. Jakie jest moje zdanie w tej kwestii? Cóż, chcąc pomóc Daltonowi w pierwszej kolejności, wypadałoby go poddać leczeniu, czy w ogóle facet nadaje się, by wziąć udział na gali prajuszą MMA. I to nie tylko na gale, również na konferencję. Po drugie, nie wiem czy facet ma problem z używkami, czy go nie ma, bowiem nie śledzę jego poczynań 24 na dobę, jednak biorąc pod uwagę styl jego bycia, mam wrażenie, że chyba lubi sobie meczek troszkę popłynąć. W takiej sytuacji. I chcąc mu pomóc, wypadałoby go wpierw wysłać na odwyk albo przynajmniej dać do zrozumienia, że jak dalej będzie płynąć, to nic z tego nie będzie. Pomoc nie polega na tym, że damy mu szansę wzięcia udziału w walce, by potem i tak zgarnąć za to parę złotych. Pomoc nie polega również na tym, że damy mu pieniądze, jedzenia, nawet dach nad głową. Pomagać trzeba z głową, a przede wszystkim tym, co chcą pomóc samemu sobie w pierwszej kolejności. Żeby wyjść z mentala takiego Daltona, potrzeba czegoś więcej niż poklepania po ramionach i powiedzenia czegoś w stylu będzie dobrze mordo. Jeżeli Dalton nie powie sam do siebie przed lustrem chce się zmienić i nie zacznie mieć w końcu silnej woli, nie będzie z niego. Nic więcej niż kolejne pośmiewisko internetu. W sieci pojawił się półgodzinny wywiad z naszym przystojniaczkiem z krain lombardu. Natomiast uprzedzając, spowiedź Daltona w około 70% to odpowiedzi innych uczestników imprezki niż jego. Jak to powiedział jeden z komentujących materiał, potencjał fajny, ale żurnalista musiałby przeprowadzić ten wywiad, żeby wyszedł ciekawie. Właściwie sytuacja z początku wyglądała tak, że to Dalton na początku siedział z redaktorem na jednej kanapie i wszystko byłoby git, jakby tak pozostało, ale nie. Potem wbiła resztę ekipy i za Chiny ludowe nie wiem naprawdę po co. Zacznijmy po kolei. Panowie w pierwszej kolejności przybyli sobie gra, co miało świadczyć o dobrych stosunkach między państwem. Pierwsze pytanie, jakie padło do Daltona, to takie, co on właściwie robi we Warszawie. Dalton, jak zresztą sam informował, odwiedził stolicę Polski, choć co tam robił, teorii jest wiele. Jedna z nich mówi, że on znalazł hurtownię produkującą jego figurki. Jak się później okazało, nie było żadnej hurtowni, a Daltonowi zwykle po ludzku coś się pomerdało w główce. W odpowiedzi Dalton powiedział, że jest to z tego rodzaju urlop od prasy, polegającej na zbijaniu bąków gdzieś pod klatką. Co więcej, powiedział, że odwiedzenie Warszawy to dla niego zaszczyt w czystej postaci, czym zyskał sympatię wszystkich warszawiaków łącznie. Z Trzaskowskim. Na razie to jest mój wakacje. Odwiedzić Warszawę to jest dla mnie zaszczyt. Bo mi się podoba miasto, chcę odwiedzić. Jak również zostało podkreślone, we Warszawie jest po raz pierwszy widok z ręki aż sprawił, że piwerko upadło mu na ziemię. Chcę odwiedzić. Pierwszy raz w Warszawie jesteś? Tak. Byłem kiedyś w Niemczech holandii. Dalton dodał następnie, że takie szaleństwo czy tutaj wyjazd do Warszawy to chłop przeżył po raz pierwszy w życiu. Na wiosce wokół Dorzeńka to byłem zamknięty, nie? To pierwsza taka przygoda, szaleństwo. No i właśnie, to jest ten moment, w którym powinien się zatrzymać i zadać sobie pytanie. Dlaczego ja po raz pierwszy przeżywam takie momenty, skoro mam już prawie 60 lat? Odpowiedź jest prosta. Wszystko to zależy od ciebie. I fakt, każdy ma różny start w życiu, ale trzeba też powiedzieć sobie jasno. Każdy w życiu swój ciężar dźwiga i tylko od ciebie zależy, jak wygląda twoje dalsze życie. Choć tutaj to jest temat rzeka. Jednak przejdźmy sobie dalej. Dziennikarz zapytał Daltona, jak zmieniło się jego życie, biorąc pod uwagę jego falę popularności. Popularność której sam Dalton nie był chyba w pełni świadomy przez te dwa lata. znaczy, na pewno coś tam do niego docierało, bo nie sądzę, że ludzie z jego wioski w ogóle go nie rozpoznawali, jednak nie sądzę, że ogarniał, jak mocno się to rozniosło. Że działa to na skalę całego kraju. Odpowiedź Daltona była jednak bardzo zaskakująca, bo powiedział, że ta fala popularności pozwoliła mu się otworzyć na ludzi i świat. Tak. E, powiedz, powiedz, jak się zmieniło twoje życie na ubiegu momentu, kiedy zacząłeś się pokazywać na kanale Lombardu? Odkąd, odkąd, odkąd jak tam zacząłem grać w tych filmikach w bardzie, mi pomogło otworzyć się na świat. I być otwarty na świat. I teraz albo wpadam w paranoję, albo mam wrażenie, że facet nigdy sam by z siebie nie wydusił takich słów. Śmiert twierdzi, że uprzedzili go, żeby na tego typu pytania odpowiadał w taki sposób, ale to chyba nawet dobrze. Jak uczyć chłopa, to przede wszystkim odpowiadania w sposób ludzki na tego typu pytania. W końcu dziennikarz przeszedł do tematu a propos wykorzystywania Daltona przez pewne osoby, z którymi się zapoznał. Bo wiecie, sytuacja z ekipą Kononowicza pokazała, że lepiej nie ufać pierwszej, lepszej osobie z kamerą w ręku. To nie jest tak, że internet się na kogoś uwziął Po prostu internauci zaczynają dostrzegać coraz więcej rzeczy i chyba. Nie chcę pozwolić, by skończyło się to jak na ulicy szkolnej. Właśnie wielu internautów mówi o tym, że jesteś wykorzystywany w internecie przez jakieś osoby, które są za backstage'u powiedz jak to wygląda. Dalton jednak powiedział, że nie jest w żaden sposób wykorzystywany przez niejakiego Kevina. Nie, nie, nie. Po prostu kolega nagle mi padł pomysł, żeby założyć mój kanał. Pół roku temu mhm. i tak się zaczęło. A później Kevin się dołączył do kanału. I trzeba o tutaj akurat ludzie nie wiedzą, kim jest Kevin. Tutaj. Dziennikarz po chwili zaprosił więc nową ekipę Daltona, która stała sobie za kamerą. I powiem tak. Oczywistym jest, że ci panowie mniej lub bardziej chcą troszeczkę zyskać na popularności Daltona. I naprawdę nie ma nic z tym złego do momentu, gdy faktycznie mu pomagają i grają z nim w otwarte karty. Sam wychodzą z założenia, że lepiej będzie, jak od razu ustalą, jaki jest ich prawdziwy cel i co dadzą od siebie w zamian. Bo bądźmy też poważni. Jeżeli panowie jedyne, co są w stanie dać Daltonowi, to kamera bądź podstawowa wiedza na temat internetu, to zdecydowanie dają od siebie. Zbyt mało, biorąc pod uwagę, ile jest w stanie Dalton im dać, jeżeli chodzi o zasięgi. Dziennikarz zadał więc pytanie koledze Daltona, skąd oni się tak naprawdę znają. Może powiedzcie tak naprawdę skąd się wzięliście, skąd znacie się z Daltonem i jak to wyszło, że zaczęliście razem działać. Kolega odpowiedział, że przez rodzinę, bowiem mają koneksję, widzieli się wielokrotnie i złapali wspólny vibe. Dalton zaznaczył, że nie jest to jednak przypadkowa znajomość, bowiem znają się prawie 12 lat. A z racji, że kolega po lewej stronie kanapy miał wtedy 8 lat, to można powiedzieć, że zna go prawie od gówniaka. Znaczy poznaliśmy się z Daltonem, to można powiedzieć przez rodzinę. Czyli wasze rodziny się znają, tak? Tak, tak. tak, tak. Mój wujek właśnie mieszkał na wiosce. Tak... Jak się również okazało, rodzina jego teamu miała mu pomagać w ciężkich chwilach, gdy spaliło mu się mieszkanie. Czyli można wykluczyć po prostu to, że jesteście jakimiś przypadkowymi ludźmi, tak? Nie. No, bo ja ogólnie mam 20, a znam go jakbym taki malutki. Dokładnie. Okay. A jego ojciec, mi, jego wujek mi pomógł, jak miał spaloną kotę. W końcu padło też pytanie do typa po prawej stronie kanapy, a propos tego, jaka jest jego rola w tym całym projekcie. I tak jak myślałem, jedyne co koleś robi, to prowadzi mu Instagrama i TikToka, czyli w zasadzie coś, co dal, to on mógłby zrobić sam po pokazaniu co i jak. Już nie mówiąc o tym, że tego typu rzeczy, jak stawianie postów na Instagrama, może ogarnąć jedna osoba w teamie, więc po co ich aż dwóch? Czy koleś po lewo nie potrafi robić tak banalnych rzeczy? Bo jeszcze rozumiem, jakby panowie kręcili jakiś projekt na YouTube, który wymaga montażu filmu, robienia miniaturek i ogólnej wiedzy, jak to skutecznie wypuścić świat. Jednak jak wspomniałem, prowadzenie Instagrama i TikToka to za Mało, żeby nazywać to jakąkolwiek bezinteresowną pomocą. Kevin, Chyba, czym, tak, się, tak, kim, tak. Czym, czym się zajmujesz ogólnie w tym całym projekcie razem z Daltonem? Ogólnie zajmuję się osobą od spraw praktycznie technicznych. Jestem osobą, która jest odpowiedzialna za prowadzenie Instagrama czy dokładanie się pomocy Jasiowi przy TikToku. Co ty pierdolisz? Zajmuję się też osobą praktycznie. Kurde. No. Co ty pierdolisz? Dziennikarz chyba trochę też próbował odpowiadać za Daltona, bowiem w pewnym momencie powiedział, że gdyby nie te dwie osoby, jego konto na TikToku i Instagramie nigdy by nie istniały. Okej, okay, czyli można rzec. Że gdyby nie udział tych dwójka ludzi u ciebie przy kanale, gdyby to oni nie, nie pomagali, nie to nie byłoby cię w internecie, nie miał kto by ci pomagać. Nie próbuję wmówić chłopakom, że są złymi ludźmi, i próbują z Daltona wysadzić całą duszę. Po prostu można wyczuć z nich odrobinę cwaniactwa w tym wszystkim. Jednak jeżeli wszystko odbywa się sprawiedliwie i na sprawiedliwych warunkach, to póki co nie ma się do nich do czego przyczepiać. Kolega po lewo również zaczął troszkę samego siebie propsować, mówiąc, że gdyby nie ich działania, TikTok Daltona nigdy nie zaszedłby tak daleko jak jest. Znaczy może w w internecie by był, nie? No bo przez Lombard, no to jest oczywiste, to, nie? ale nikt by się nim nie zaopiekował, ale może, tak? No, TikToka by nikt mu nie założył, Instagrama, nie? I by to nie poszło tak do góry, nie? Pan dziennikarz ewidentnie próbuje wybielić ekipę Daltona, choć moim zdaniem robi to źle. Można powiedzieć, że cały wywiad wyciąga z Daltona to, co oni chcą mu słyszeć, a nie to, co powinien rzeczywiście powiedzieć. I na tym polega rola dziennikarza. Rola dziennikarza polega na byciu neutralnym, na zadawaniu często niewygodnych pytań w stronę Kevina i tego drugiego ziomala, a nie na tworzeniu laurki. Najlepsze jest to, że w momencie, gdy dziennikarz próbuje wybielić jego ekipę, tak naprawdę tylko Pogarsza całą sytuację. I fakt, może się stresował, może nie do końca wiedział jak to rozegrać. Faktem jest, że miał pomóc, a wyszło znacznie gorzej, szanowni państwo. Przejdźmy jednak do początków działalności Daltona w sieci. Dziennikarz zapytał go, jak wyglądały jego początki w lombardzie, czy panowie Zalady wytłumaczyli mu, jak to ma wyglądać ITP. Dalton powiedział, że tak, wytłumaczyli mu co gdzie i jak i podpisał umowę zezwalającą na umieszczeniu go w odcinku. Eee, jak to wyglądało? Ty wiedziałeś, że będziesz na nagrywany? Tak, mi wszystko wytłumaczył. Powiedzieć, że podpisuję listę, że pozwalam mój wizerunek gronom rzucić tam do sieci. Okej, okay, no to jeszcze, skoro mówimy o wizerunku, to rozumiem, że też pozwalasz udostępnić swój wizerunek, jeżeli chodzi o tak, ten wywiad. Tak, tak. To też fajnie wspomnieć o tym. Co mogłem więcej dodać? Internet patrzy się właśnie ekipie Daltona na ręce i chyba chłopaki nie będą na tyle głupi, żeby zrujnować swój wizerunek w sieci. Dziwny przypadek Natalii Herety i Amadeusza w poprzednim odcinku na kanale. Klikajcie i kanał Ziomalą z Getta polecajcie. Elo!